Elo, z tej strony Krzysztof, nagrywam dzisiaj z bratem swoim. Przywitaj się tu.
Siemanko.
On też ma kanał na YouTube, no dobrze, możecie też go zasubskrybować. No nie muszę mówić nazwy chyba na kanału, to dobra. Zapytacie w komentarzach, to może napiszę. Dobra, tworzymy sobie świat i dzisiaj właśnie będę... Mm, będziemy robić sobie takie...
No, będziemy robić.
No, w nowej wiosce. I on tu będzie zaraz zacznie grać.
No, no, dużo rzeczy dodali, takie do sztandarów, różne rzeczy dodali.
Tak, właśnie jestem krosna, już pokazywałem w ostatnich odcinkach. Dobra, teraz czekamy na brata.
Różne inne teksturki są.
On pisze już tu, do, dołączył do gry i on ma takiego skina. Ja niestety skina nie mogę zmienić, bo mi wyłącza...
No, ja mam takiego skina wojownika jakiegoś w ogóle.
O, jest tu wioska jakaś, ale to jest stara wieś. I no jak nikt nie widział, jeszcze nie ma Minecrafta, no to tak wygląda stara wioska.
Ej.
Prezentuje się niezbyt ładnie, ale...
Wysadźmy ją, weź.
No nie, no nie musimy, aż nie znęcajmy się tak. Lecimy. Leć za mną, bracie, bo ja tu lecę.
Dobra. I, i zostawcie mu jeszcze subika i lajka.
Tak. A, i nie zapomnijcie o subiku, że jeszcze dzwoneczek musicie nacisnąć, który znajdzie się obok niebo.
No. Wtedy nie przegapicie żadnych naszych porąbanych filmów.
No, nie są porąbane niektóre.
No czasami są.
Dobra, lecisz tu, lecisz tu, nadążasz?
Pewnie lecę.
To dobra, nadążasz. Jakąś kupę tam widziałam, ale... Dobrze. Góry tu są.
Ej, nie widzę cię, oddaliłeś się.
W piaskow...
Dobrze.
Najbardziej na piaskach to znajduję takie nowe wioski.
No właśnie.
O, tutaj znalazła się piramida. Może lepiej by zobaczyć, co w niej jest.
Ja, a na końcu ją wysadźmy oczywiście.
A, no tam można nacisnąć te płyteczki.
Ale nie całą, że obsadzimy T N T.
Czekaj. O.
Jak chcesz, to bierz skarby.
Czekaj. Tutaj wezmę sobie tak. Nie to, co ja naciskam. O, o, T N T.
Biorę krzesiwo. Też biorę T N T i obsadzamy to.
Czekaj, czekaj na mnie jeszcze. Ja będę stawiał T N T, a ty będziesz wysadzał, okej? Okej, mam tu już T N T jedno jest. Uwaga, czekaj, bo to...
Obstawiam tutaj w środku.
Ty będziesz wysadzał też moje, okej? Okay? Czekaj, zabudowałeś mnie, bracie, ja nic nie widzę.
A uwolnisz się zaraz.
Dobra, aż po cięciu, tutaj właśnie cięcie zrobiłem, aż wypuści mnie stąd. Lecimy, bo nie będzie się, nie będę się tu bawił. Ciurkował się. O, zgubiłem piasek za sobą, o, taka dróżka.
Ja też zostawiłem, patrzę się co. Chcę zobacz.
Aj, niech się dzieje, co chce.
No.
Lecimy dalej. Może znajdziemy jakąś nową wioskę jeszcze. Dobra, bo za dużo gadamy coś w tym odcinku. Zostawcie proszę tą łapkę w górę, tego lajka.
I zostawcie lajka też, bo głodni jesteśmy i takiego lajka chciałbym zjeść.
No, no <laughs> wiem.
Mój brat to głodomory. Znowu wróciłem do tej samej wioski, czyli w złą stronę poleciałem. Co ja... Gdzie ja lecę w ogóle? Pomo-
Ej, takie kółko żeśmy zrobili, nie?
tak, takie kółko wielkie żeśmy zrobili po nic co. Dobra, robię cięcie, wracam do was, jak znajdziemy nową wioskę. Dobrze, okazuje się, że nie włączyłem znowu rozgrywki eksperymentalnej. Polecimy sobie najpierw do takiej zwykłej wioski, tu już znalazłem. No i później zrobię nowy świat i no, pomyliłem się, przepraszam was bardzo, ale się pomyliłem, bo...
Oczywiście, y,
Co tu jest, to biorę.
oczywiście tych villagerów trzeba pobić akurat.
Nie, nie trzeba ich bić, no nie pawno. No i dobra. To co w tym jest? No to taka zwykła wioska, nudna.
Nawet mamy teksturki nowe.
Uwaga, ja teraz e, robię cięcie i zaraz widzimy się na świecie z rozgrywką eksperymentalną.
No.
Dobrze, już koniec tego cięcia i mamy tutaj właśnie już z rozgrywką eksperymentalną.
No. Świat.
To teraz lecimy i szukamy tej wsi.
No. Gdzie ty jest? Gdzie, gdzie ty jest?
Leć tutaj do przodu, ja tu nie widzisz mnie.
Dobra.
Latam sobie taki...
Dla nas to cięcie to czasem jest długie, a dla was ono jest króciutkie.
No bo dla was to przeleci, ale... Czekaj, albo zrobię cięcie, jak poszukamy wioski. Dobrze?
No.
Okej, po cięciu znaleźli... Jest tu wioseczka. Dobra, nie oszukujmy się, tepnęliśmy się do niej, nie? Bo znaleźliśmy wymiary w internecie, prawda?
No.
Na każdym świecie tak działa. Dobra, te... Dobra, nie wymiary, tylko sobie komendy taką znaleźliśmy.
No, Saty Nef Village.
Dobra, już to było kiedyś, bo pamiętacie, jak wam ten link w opisie napisałem. Napisałem wam, no opisałem. Mam nadzieję, że każdy już widział ten... No, a jeżeli nie, to, to musicie oglądnąć film taki. Nie pamiętam jego nazwy i w tym na kłopot jest taki. O Jezu święty. Żeby youtuber nie pamiętał nazwy filmu. O, pulpit tutaj jest, tego, którego kiedyś szukałem właśnie i pokazywałem wam.
Wiem. To chyba jest kapłana miejsce.
Tutaj, co ty? Nie płacz. Ty nie płacz, co ty płaczesz? W ścianie stoi.
No nie wiem, takie są.
Stoi w ścianie i płacze.
No takie są villagery właśnie.
No i dobrze, i co będziemy robić w tej wiosce? Bo po prostu za długo i za długo, już pięć minut, totalnie pięć minut czterdzieści sekund już gadamy i latamy i co? A nic nie robimy, co mieliśmy robić.
Przepraszamy, że tyle cięć mamy, no ale co?
No ale cóż poradzę, no przecież dla was to króciutko, a dla nas to strasznie długo. Dużo roboty. I znowu zbagowana woda. O dobrze, niech jest, niech jest taka zbagowana.
Tam piasek w ogóle się jakiś posypał.
Niech taka zbagowana woda jest. Okej, jak taką chcą mieć, no to niech taka jest. Co ten gówniarz typowy tu robi? No przecież to trzeba być naprawdę debilem, żeby robić taki domek i do niego wejść nie wiem jak. Cudem do niego wejść.
No.
Ja nie wiem, czy one po prostu się nie respią. Po...
To co z tą wioską robimy?
E, ja myślę, że... Dobra, zmieniamy teraz na survival i będziemy coś tu w niej robić, pomożemy villagerom. Tak jak brzmi nazwa filmu. Po, pomo pomagamy villagerom w nos wioskach nowych. Tak?
Kurczę, nie mogę na przetrwanie, bo nie jestem operatorem tej gry.
Czekaj. I teraz małpa A.
I co ty tak masz dziwnie na ramieniu głowę ustawioną?
Pokaż mi. Albo nie. A no bo się tak popatrzyłem dziwacznie. To tam. O!
O!
Jesteśmy obaj na przetrwaniu. Teraz będziemy pomagali villagerom, czyli o to.
What the heck? What the heck? Co to ma być? What the...
Aj dobra, wyłącz sobie ekwipunek, to ci się odbaguje, bo... Dobra, i teraz trzeba pomóc villagerom. Widziałem, z tego co widziałem, to mają tutaj jakąś grządkę. Mały villager tu biega sobie, biega taki.
No to co będziemy robić tutaj?
No zbieramy zboże i to przede wszystkim robimy te takie prace.
No i musimy dawać tym villagerom. Nie wiem, po co ten blok zostawili, ale dobra. To nie wyrosło jeszcze nic. Panie. Właśnie doszło to, że villagery mogą spać.
Tak, właśnie. Po...
Można ich obudzić.
No można prawym przyciskiem myszy budzisz. A jeśli ktoś gra na smartfoniku lub tablety, no to nic się, nic się nie martwić, nie tylko trzeba do niego podejść, pisze obudź villagera, pisze sobie takie, nacisnąć to i już villager się obudzi.
Te, na przykład, na przykład, na przykład tak jak ja, że ty grasz na komputerze, a ja na tablecie teraz.
No właśnie, bo mój brat, przypomnij nam, gra na tablecie i
No bo na komputerze mi zwykle trudniej jest i...
tak, on jeszcze nie zna. Co ten robi? Tutaj pomóc im trzeba.
To pilec, głupi!
Głupi topielec, co ty robisz?
To...
Ty ani raz mnie jeszcze nie dziabnął. Bo on nie chce mnie bić, tylko on chce bić kogo innego.
Dobrze, mam dziewięć pszennych zbóż.
Zaraz, zaraz. Czy ja przypadkiem...
Dobra, wziąłem to, żeby im dać. Bo one nie umią tego zrobić.
Zaraz, zaraz. Ej, zaraz, zaraz, Paweł. Czy, czy ja przypadkiem, jak zabiłem tego y, y, topielca, czy on przypadkiem nie wydał głosu dziecka? Czekaj, jak uderzy villager?
Czekaj, rzucę im pszenną.
Oj.
Ej, nie bij go.
Jak ja go zabiłem? A, bo to był ten, którego pokaleczył topielec. No to...
Bardzo.
Sorki. Czekaj, to muszę go odrespię może. Będziecie mieli ten, do tej komendy link w opisie chyba, że zobaczycie.
O, dobrze, zebrał wieśniak zboże moje, które mu dałem. Ty to pilcu! Głupi to pilec!
O.
Ała!